Siemanko, dzisiejszy film jest dla nas bardzo ważny i bardzo wyjątkowy. Potraktujcie go proszę jako zapowiedź tego, co będzie się tutaj działo i tego, co oczywiście na tym kanale będziecie mogli oglądać.
Od dłuższego czasu obserwujemy, że jedne z najpopularniejszych filmów na naszym kanale to te o tematyce kulinarnej. Jak wiecie, my też lubimy dobrze zjeść, lubimy próbować nowych rzeczy i tworzyć czasami ostro postrzelone przepisy. Dlatego postanowiliśmy zrobić coś więcej i razem z Wami chcemy jeszcze mocniej zgłębić tajemną sztukę gotowania.
Ale jeśli myślicie, że to kolejny nudny jak flaki z olejem format, a raczej kanał kulinarny, to grubo się mylicie.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie dali tutaj troszeczkę naszego szalonego stylu bycia, odjechanych pomysłów i czasami dość dziwnego podejścia do nawet najbardziej standardowych rzeczy.
Jest przyspieszanie <laughs> chłodzenia, tak zwany Intel Cooler.
Przyspieszamy stygnięcie.
Stawiamy przede wszystkim na gotowanie z przymrużeniem języka oraz takie, gdzie nawet największa sierota z dwoma lewymi łapkami zaimponowałaby samej Magdzie Gessler.
Oczywiście nie martwcie się, na kanale 5 sposobów na nadal będziemy Wam podrzucać inspiracje na zupki chińskie, czekoladę czy cebulę. Ogólnie rzecz biorąc, nic w tej kulinarnej materii się nie zmieni. Ale
Dziś ruszamy z pierwszym sezonem na kanale Pobite Gary. Każdego tygodnia znajdziecie u nas dwa nowe odcineczki, a na pierwszy ogień idą cztery formaty.
Party nie na żarty, w którym pokażemy, jak zrobić dania, które rozkręcą każdą imprezę. W tych odcinkach znajdziecie patenty na proste przekąski, które wykonacie błyskawicznie, a starczą dla sporej ilości ludzi i spowodują niemały opad szczeny.
A ja się z Wami założę, że na bank pamiętacie nasz odcinek, gdzie wspólnie pokazujemy, jak przeżyć za 5 zł dziennie. Wielokrotnie prosiliście nas o to, abyśmy kontynuowali tę serię. Niestety przez ostatnie kilka lat ceny żywności poszły do góry i trudno nam się będzie zamknąć w przysłowiowym piątaku. Dlatego podnieśliśmy nieco budżet. W każdym odcinku pokażemy Wam, jak przygotować śniadanie, obiad i kolację, mieszcząc się w dyszce. Obiecujemy, że będzie smacznie i ciekawie i na bank nie będzie monotonnie. Budżetowo, ale z klasą.
dla tych, którzy uwielbiają słodycze i stołowanie się w Macu czy KFC, mamy format znany i lubiany, w którym pokazujemy, jak w domowym zaciszu przygotować mega przysmaki z półek sklepowych i znanych sieci fast foodów. Zobaczycie takie hity jak domowa panierka z KFC, wafelek Knoppers, ciastka Oreo czy zrobiony od podstaw przepis na domową Nutellę i wiele innych tego typu pozycji. Będzie na bank ciekawie.
I na koniec ja, doktor Baton. Przygotowaliśmy dla Was klinikę smaku, w której pokażę niesamowite przypadki z operacji na Waszych ulubionych przysmakach. Brzmi intrygująco? Nie chcę zbyt wiele zdradzać, powiem tylko, że niesamowicie bawiliśmy się podczas tworzenia tego formatu i mam nadzieję, że sprawi Wam on również dużo frajdy.
Podsumowując, przed nami pierwszy sezon i blisko 40 epizodów tych niesamowitych produkcji. Jak widzicie, startujemy z nową energią, bo chcemy dać Wam coś, co Wam się spodoba, przyda i przede wszystkim będzie fajne. Jesteśmy mega ciekawi Waszych wrażeń i opinii. Piszcie, który z formatów najbardziej Was intryguje i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale Pobite Gary.
Zanim jednak przejdziemy do konkretów i dobrej zabawy, mam do Was szczery apel i jedną wielką prośbę. Na pewno rozumiecie to, że nie każdy w życiu ma tyle szczęścia, co Wy czy my i na świecie jest jeszcze wiele osób, które potrzebują najzwyczajniej w świecie naszej pomocy. Dlatego każdą złotówkę, dokładnie tak jak słyszycie, każdą zarobioną złotówkę z reklam Google AdSense przekażemy Polskiej Akcji Humanitarnej, a dokładnie dołożymy się do akcji Pajacyk. Wspólnie możemy nakarmić te dzieciaki, które w życiu nie miały tyle szczęścia.
Im nas jest więcej, tym większej ilości osób uda się pomóc. Mówiąc prościej, pomagajcie nam pomagać.
Mam nadzieję, że dziś wspólnie zaczniemy kolejną długą przygodę. A teraz wpadajcie proszę na nasz nowy kanał, zostawcie po sobie ślad w postaci subskrypcji i zapraszam do pierwszego odcinka. Dziękuję z całego serduszka, ja się już z Wami żegnam, a Wy klikajcie.